Cześć, witajcie, jestem Fejmin. Dzisiaj wam pokażę zaktualizowanego bloga mojego. Jak możecie się domyślać, mój blog z mojego Plutonu przeszedł na A-Games Elite Clan, ponieważ na tamten nikt nie chciał przychodzić, więc postanowiłem zmienić na inną stronę. Widzicie, tutaj już trochę jest tych postów. Zmieniły się trochę zakładki, treningi itp. Co zobaczycie? O Jezu, ktoś mi pisze. Mogłem mieć taki wolny internet, ponieważ ściągam sobie Armored Killing do Battlefield 3. No, jak widzicie, te zakładki tak wyglądają mniej więcej. Z muzyką będę musiał wyłączyć, bo wkurzające czasami jest. No ja tam nie będę wam pokazywał do końca tych z naszego Plutonu tutaj bloga, bo możecie sami sobie zobaczyć. Tylko chciałem was poinformować, że zmieniam ten blog przechodzi na inny Pluton. I wam dam w opisie, na jaki to Pluton jest, dochodźcie, są do wygrania tam co tydzień gry. No, z moich informacji to było na tyle, ja z wami się żegnam, nara i cześć.